Owieczka sobie bryk, bryk, nie słucha pasterza i sobie gdzieś poleciała. I co ten pies przychodzi i mówi? Chodź, owieczko, nazad z powrotem, chodź. Co ten pies robi? Proszę bardzo.
Zagania ich.
A jak zagania? No, proszę.
Szczeka.
Szczeka, dobrze. Albo szczekanie, jak rodzice niekiedy muszą krzyczeć po was, nie? Mogą rodzice po was krzyczeć? Nie. Tak. Jak nie jesteście posłuszni, to muszą. Bo owieczka się zgubi i co się stanie z owieczką? Co się może stać z owieczką, jak się zgubi? Bo nie słuchała. Proszę bardzo.
Wilk ją zje. Wilk ją zje.
Lis. Dobrze. Albo wilk, albo lis, albo nogę złamie, albo coś. I dlatego rodzice mają prawo krzyczeć nie, że ty, mamo, nie możesz krzyczeć nie. Mają prawo. A jak jeszcze tego szczekania owieczka nie posłucha, to co się stanie? No, pies sobie szczeka, szczeka, owiecka, e, tak niektóre dzieci, to mama tam mówi, nie? Albo co ksiądz tam będzie mówi, albo pani wychowawczyni. No, co ten pies robi, jak te szczekanie nie pomaga? No, co to może robić? Jedna osoba wie, jeszcze ktoś tam wie? Jeszcze ktoś wie? Próbuj, proszę. Musicie na obiad iść.
Goni.
Goni, no a to owieczka dalej nic nie robi. No, ucieka w inną stronę. Goni piesek, owieczka w drugą stronę. Proszę.
Ugryzie?
Właśnie, ugryzie. Jak może ugryźnie? O, widzicie, słuchajcie, tak jest mamą i tatą. Mama, tata was nie gryzie, nie? Ale może dać klapsa. Jak ktoś nie słucha, tak nie piesek, no. Jakby nie ugryzł, no owieczka wpadnie w kłopoty. I tutaj mama, tata mają prawo dać klapsa, żeby człowiek otrzeźwiał. Bo jak to się mówi, to rodzice wierzą, że do niektórych się dochodzi przez mózg, a do innych przez inną część ciała. I dlatego tutaj mają prawo, a jak rodzice krzyczą na was i dostaniecie klapsa, to się z tego spowiadacie. Mama na mnie krzyczała, bo była niegrzeczna. Dostałem klapsa, bo za darmo nie dostaniecie. A rodziców musicie słuchać, bo są kimś wyjątkowymi.